Konnichiwa na kanale, witam ponownie. E, tym razem w końcu coś doszło z AliExpress, Naruto T jeden W cztery, czyli te pierwsze wypusty kart. E, no ja ogólnie nie polecam kupowania tych, dlatego że tam jest najmniej tych prestiżowych, ale e, te wszystkie, wszystkie e, T cztery chyba, o, przepraszam, T jeden W trzy i w górę e, mają, mają ekskluzywne wydanie kart G P. Także na to liczę, bo mam ich bardzo mało, no nie wiem, czy mam chyba tylko jedną. Także e, cena jest bardzo, bardzo fajna, bo cena to jest dziesięć funtów, także co ten pies mi tu szczeka? <clears throat> Ja zaraz go uciszę. Dobra, poleciał kamul w jego stronę. E, wracając do tematu, e, mają ekskluzywne karty, tylko wydania T jeden, e, od T jeden W trzy w górę mają ekskluzywne wydania tej karty G P. One są takie czerwono, chyba srebrne, będę wam, e, będę wam to pokazywał. Zobaczcie, jak wyglądają te pierwsze boksy. No boks oczywiście dostał kilka, kilka strzałów w podróży. No, czekałem na niego prawie sześć tygodni. Także już coś ten z Ali, z Ali zaczyna się ruszać, więc te karty Naruto powoli zaczynają przychodzić. Oczywiście oryginalne od Pierrota, od Kayou. Mają świecącą taką, jak widzicie, świecącą tą linijkę zabezpieczającą. Jest i tutaj hologram. Jest i tutaj hologram. Także dobra, nie przedłużając, otwieramy. Ja wam o, jeszcze powiem o tym, że, mm, że Kayou wydało dwa tygodnie temu oświadczenie, że przestają produkować e, serię T cztery, W jeden, W dwa, W trzy i W cztery, dlatego że to są te serie, które zawierają te karty najbardziej prestiżowe, czyli te serii S E, i one są bardzo podrabiane. Więc firma e, wydała oświadczenie, że o, ciekawe pudełeczko, że te wszystkie karty już wyszły, wyszły z fabryki, więc one są w prywatnych rękach kolekcjonerskich, czy tam jeszcze w pudełkach, które są na rynku, bo tych pudełek jeszcze jest dużo i oni zaprzestają produkcję całej tej serii T cztery, W jeden, W dwa, W trzy, W cztery. Będą skupiać się na produkcji jeszcze tej serii T cztery W pięć, także tej, tej, tej ostatniej, tego ostatniego wypustu, który jest. To będą jeszcze produkować. Tam też są jakieś, jakieś karty jeszcze S E. Przypominam, że te karty S E to są karty numerowane i one są najdroższe i tak dalej. I pojawiło się dużo podróbek tego. Ale jest jeszcze dobra wiadomość, dlatego że Kayou zapowiedziało wydanie nowego boksu T cztery W sześć, którego jeszcze nie ma na rynku, i powiedzieli, że w tym T cztery W sześć nowym boksie będą nowe prestiżowe karty. Także jej! Dlaczego warto kupić ten boks? Dla tych kart G P i dlatego, że tych boosterów jest tutaj więcej niż w tych, w tych, w tych T cztery. Ich tu jest, nie pamiętam ile, ale dużo. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, a tam jest chyba tylko szesnaście albo osiemnaście, już nie pamiętam.
No zobaczcie, ile tego jest. No jest dwadzieścia, no ponad, nie wiem, trzydzieści to jest tych boosterów, czy ile? To gdzieś powinno pisać, powiem wam szczerze. Jest tego dużo. Nie ma tu dużo prestiżowych kart, mm, tych G P, ale są. No osiem w paczuszce pisze, jest tak? Z tego, co się tu orientuję. Nie pamiętam. Zobaczcie, jak jest, jak jest, jak to wygląda, jeżeli chodzi o podział. Zobaczcie, karty R i R szesnaście do trzydziestu sześciu są, R plus S R czternaście do trzydziestu sześciu, a S S R, U R, O R, M R, S P i G P jest sześć do trzydziestu sześciu, czyli nie wiem jak to, sześć na, na trzydzieści sześć kart, sześć można trafić? Nie wiem, nie wiem jak to, jak to interpretować. W każdym razie, o, tu jeszcze ten ziomuś pakował. <laughs> J W trzydzieści osiem pakował. No i co? No jest tego dużo, więc kurczę, co? Lecimy z koksem, otwieramy, ciach. Może ja policzę, ile tego jest, bo sam jestem ciekaw. E, dwa, dwadzieścia, trzydzieści sześć. trzydzieści sześć paczek, także wow, no jest sporo. No to lecimy. No na pewno pe-, pe-, pewnie będzie dużo R-ek i S R-ek, ale no cóż, no jestem na to gotowy. Za tą cenę, słuchajcie, trzydzieści sześć paczuszek mm, za cenę dziesięć funtów. No moim zdaniem jak na początek jest nieźle, aczkolwiek ja zawsze na początek, e, polecam kupować ten, e, T dwa i pół. On najlepszy, najlepszy ma, mm, cenę, cenę do jakości. Tam już można trafić ciekawe karty. No i patrzcie, same R-ki w ogóle. Bum! <laughs> Raz, dwa, trzy, no pięć, pięć kart jest w tym i same R-ki, w tym jedna R-ka taka Shining, nie? To już są, e, od tego zestawu zaczynały się R-eczki Shining, a te są takie zwykłe, no ale cóż, no lecimy dalej. Także dlatego ja nie polecam kupować tych wszystkich zestawów T jeden, no chyba że ktoś jest nastawiony tak jak ja na te karty G P, które ciężko trafić, ale no można je trafić tylko w tych zestawach G jeden, W trzy i wyżej. I tylko w zestawach T jeden. W T dwa już nie ma. O proszę, o tym mówię. Boom, jest! Zobaczcie, jakie one są piękne. To są te karty G P. Tak? Ten, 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 ten chyba. I one są cholernie drogie. One są cholernie drogie. No może nie takie drogie jak te wszystkie dużo, dużo lepsze karty, ale one są drogie z racji tego, że można je spotkać tylko w tych pudełkach. Tylko w tej serii, y, T jeden, W trzy, W cztery, W pięć, nie wiem, czy tam jeszcze jest W sześć. Także od T jeden, W trzy w tych trzech, y, boksach rozszerzeniowych można dorwać te, y, te właśnie karty, y, G P. Także no, Erki, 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 erki. O, S R ka się trafiła. No S R ka to, powiem, że to jest prestiż w tych, tych, w tych pudełeczkach, ale tak jak mówię, to są pierwsze wypusty tych kart T jeden, także tutaj Kayou też nie miało innych kart <clears throat> lepszych i to były wtedy karty najlepsze. No i to G P to były mega, mega najlepsze wtedy. Także trzeba wziąć to pod uwagę. Co tu mamy? Ereczki, ereczki, ereczki. O, i S R-eczka. <laughs> To nawet nie ma S S R-eczki. No ale jedno G P się trafiło. Nie wiem, ile tych G P będzie, będzie w tym opakowaniu. Ja wiem, że te najbardziej prestiżowe to czasami zdarza się tak, że jest ca-, jedna na cały boks. Także no, w tych późniejszych wydaniach też tak jest. Także trzeba mieć to na uwadze. Ereczki, ereczki i ereczki. <laughs> No cóż. Także tu będzie dużo otwierania, dużo zaglądania i mało prestiżowych kart, ale cieszę się, że trafiłem przynajmniej jedną G P, bo, no bo mam ich mało akurat. Ten, ten nie mam. Erek mam dużo. Czuć tą, tą jakość. Otwierałem wcześniej Pokemony i trzeba przyznać, że karty od Kayou jakościowo, jeżeli chodzi o wykonanie kart, są lepsze. Mocniejsze, grubsze. Nie wiem, czy to w ogóle jest jakiś papier, czy to nie jest jakiś, jakiś rodzaj, rodzaj plastiku tych kart od Kayou, bo te Pokemonowe to takie delikatne są, leciutkie, ładne oczywiście, grafiki są fajne i tak dalej. Podobają. O, to fajna, takiej nie mam. Fajna S R K. Grafiki są od Pokemonów też fajne, chociaż mnie denerwują od, y, grafiki trzy D. No nie lubię grafik trzy D. W Kayou nie ma tych grafik trzy D, no są jakoś tam fajnie, mm, dobrane, różnie kolorystycznie i tak dalej, ale te, no te, tych trzy D, tych kwadracioków nie ma. No ale tych kart od Pokemonów jest dużo, dużo więcej. Także też trzeba mieć to na uwadze, że tam już, nie wiem, dwadzieścia lat już te karty są na rynku, czy jeszcze dłużej? Czy dwadzieścia pięć? Nie wiem, jakoś nigdy nie było mi z nim po drodze, teraz już jest, karty są fajne, więc, yy, też na pewno będzie więcej filmików na kanale z kart Pokemonowych, ale ja jestem nastawiony przede wszystkim na karty Kayou, także pamiętajcie o tym, że ja tutaj najwięcej będę wrzucał filmów z openingów, unboxingów i dziwnych rzeczy właśnie z, na, od kart, od Kayou, kart Naruto, dlatego że no najbardziej mi, najbardziej mi pasuje właśnie Naruto. <clears throat> Manga, anime, karty, wszystko, wszystko, wszystko. Tylko że musicie wybaczyć mi, że one, te filmiki nie są zbyt często, dlatego że no, ja zamawiam po kilka pudełek i one po prostu idą. No teraz była taka sytuacja, że zamówiłem cztery pudełka T cztery i one nie, w ogóle nie doszły. Po czterech tygodniach piszę do gościa, mówię: ziomek, no wysłałeś te karty, czy nie wysłałeś? No wysłałem. No to wiedzą, gdzie one są. No i on tam gdzieś niby sprawdził, coś tam, coś tam, mówi, no sorry, ale nie ma ich, gdzieś, gdzieś, gdzieś zaginęły, nikt nie wie, gdzie są. No Jezu. Więc cztery tygodnie w plecy, pieniążki oczywiście mi zwrócił, to nie chodziło o pieniążki, bo jakbym wiedział, że one zaginęły, to bym sobie kupił od razu nowe. No po prostu Chodzi o, no, ten czas, o ten czas dostawy, który jest no, horrendalny dla mnie. Cztery tygodnie to jest minimum, więc czekam już w tym momencie, mm, no będzie sześć tygodni, około sześciu tygodni. Cztery te, które były i później te, po tym jak zamówiłem drugi raz, czekam już dwa tygodnie, więc no, no niestety musicie mi to wybaczyć. Nie mogę iść do sklepu gdzieś w okolicy. O, fajny. Czy chodzi? R K? S R K. Nie mogę iść do sklepu w okolicy i kupić, bo no, nie da rady, więc muszę czekać na przesyłkę z AliExpress. Mam nadzieję, że ta przesyłka w końcu dojdzie. I, i ja jeszcze zrobiłem, teraz zrobiłem tak, że zamówiłem dwa pudełka od jednego sprzedawcy, dwa pudełka od drugiego, a wcześniej zamówiłem wszystkie cztery od jednego. No i to był też mój błąd. No ale staram się zamawiać od sprawdzonych sprzedawców, żeby wiedzieć, że te karty dojdą, że dojdą w pełni, że tak powiem, napakowane tymi boosterami, bo przecież miałem taką sytuację, może widzieliście na moich wcześniejszych filmikach, że no, okazało się, że no, cóż, brakuje dwóch boosterów i to z tej serii T cztery, no hello. Także no nie za bardzo fajna sytuacja. Patrzcie, same R-ki, jeszcze podwójna R-ka taka sama, no please! Chińczyki, no co wy, co, co wy tu robicie, no? No ale mówię, no te T jeden nie są zbyt prestiżowe, T dwa też nie są zbyt prestiżowe. Ja polecam na początek, jak chcecie zacząć przygodę. O, takiej nie widziałem, fajna, chyba. Już nie pamiętam tyle tych kart, że nie pamiętam. Jak chcecie zacząć przygodę, fajna S S R K, pierwsza S S R K. Zobaczcie, ile paczek już otworzyłem, a jest pierwsza S S R K. Jak chcecie zacząć przygodę z kartami od Naruto, to ja polecam zacząć od tego T dwa i pół, tego niebieskiego. Ja go też zamówiłem, też idzie, też pokażę Wam, jak on wygląda, bo ja w ogóle wcześniej jeszcze jak zacząłem nagrywać, przed tym jak zacząłem nagrywać filmiki dla Was na YouTubie, to już jakiś czas zbierałem tem, te karty i te, i te wszystkie pudełka też otwierałem, chociaż nie mam z nich nagrań, także mniej więcej wiemy, jak to wygląda, o co tam chodzi i tak dalej, bo tu już ponad rok zbieram te karty, ale zawsze polecam T dwa i pół, dlatego że tam już można znaleźć naprawdę fajne karty prestiżowe i jest chyba pięćdziesiąt paczuszek po pięć, także jeżeli chodzi o jakość do ceny, to też jest bardzo dobre i są wyższe karty niż, niż G P do wyciągnięcia. No G P nie ma, bo to jest T dwa i pół, to tam, tak jak mówiłem, no te G P karty są tylko dla, dla T jeden. W trzy w górę. No same R-ki, no same R-ki, nie wiem, co teraz mam zrobić tymi R-kami. Zobaczcie, na całe pudło jedna karta G P. A tych kart jest w kolekcji chyba, żeby was nie skłamać, sześćdziesiąt około. sześćdziesiąt albo czterdzieści pięć. No teraz pomyślcie, ile musicie kupić tych pudeł, żeby znaleźć się wszystkie. No bardzo dużo, prawda? To patrzcie, same R-ki. Bardzo dużo musicie ich kupić, dlatego te karty są po prostu drogie, jeżeli chcecie kupić na przykład pojedynczo. O, cały set na AliExpress G P patrzyłem, bo już mnie to wkurza.
E, możliwe, że po prostu kupię cały set, żeby się z tym nie cackać, chociaż ja jestem kolekcjonerem i wolę wyciągać, ale jak mam wyciągać same R-ki i jedno G P na pudło, no to już dla mnie jest raz, że strata pieniędzy, dwa, że chociaż nie są drogie, dwa, że strata czasu, no bo jednak to idzie, <laughs> kurczę, długo. E, no i frustracja, no gdzie, no ja jak wyciągnę, jak nie wyciągnę w ogóle, albo wyciągnę taką samą kartę, którą już mam, no to idzie się pochlastać. Także zobaczcie, no, no o, S S R, Kakashi, ładna. Takiej nie mam. No, fajna, fajna, to jest mega, mega fajna. Także powiem wam, że no, nie wiem, nie wiem, zobaczę co będzie. Cały zestaw G P kosztuje sto sześćdziesiąt funtów, czyli tam nie wiem ile tam tych kart jest, czterdzieści pięć w tym całym zestawie, czy sześćdziesiąt, nie pamiętam już. No w każdym razie, no chyba trzeba będzie tak zrobić, żeby kupić cały zestaw, żeby się nie cackać z tymi, z tymi pudełkami, w których można znaleźć jedno G P i tak naprawdę prestiżowych kart zero. No jest dużo kart, no ale co, co z tymi kartami robić? Nie wiem, oddać je na skup plastiku, czy co? Może zrobię jakiś, jakiś, nie wiem, konkursik dla was i te wszystkie moje karty podwójne po prostu wam porozdaję w, nie wiem, no hurtowo, tam, <laughs> nie wiem, po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kart. Może, może to też nakręci trochę mój kanał i nakręci was. O, Minato S R, ładna. Takiej też nie mam, fajna. Może to też nakręci was do, do no, kolekcjonowania kart Naruto, bo są naprawdę, naprawdę ładne. Może nie są takie drogie jak Pokémony, może nie osiągają tam trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za, <laughs> za kartę, ale naprawdę kolekcjonersko jest wow, jest fajnie. Także ja osobiście polecam. O, S S R też ładna. Mówiłem wam, te S S R-ki to naprawdę są bardzo piękne karty. Niektórzy twierdzą, że te S S R-ki to są najładniejsze. Ja uważam, że no, są U R-ki, O R-ki, Z R-ki też bardzo fajne. S R-ki też są bardzo fajne, nie powiem. Ale jednak tamte mają tam jakieś dodatki srebra, złota i jakoś to się tak lepiej prezentuje. O, S R-ka ładna. Sakura, no jeszcze trochę zostało, no jest, jest otwierania dużo, a mało ekscytacji. No bo tutaj, no chyba że G P się jakieś trafi, ale no. Zobaczcie, jedno G P, a tu już się kończą boostery. R-ki, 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 no same R-ki. Także, ojej, także, no ciężko, ciężko. Powiem, że piętnaście minut filmik trwa, a ja wam pokazuję same R-ki. Hello. <laughs> Chyba możecie przewinąć trochę. No zobaczcie, R-ki, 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 wszędzie R-ki. No już zostało mało, więc zobaczymy. Ciach. Chyba zacznę wysyłać też karty Naruto do C G C albo do jakiejś firmy pokrewnej. Nie wszystkie firmy chcą przyjmować inne karty niż jakieś Yu-Gi-Oh! Czy Pokémony, czy Magic the Gathering, te bardzo popularne. Czemu? Nie wiem.
Nie mam pojęcia, powiem Wam szczerze, oni nie oceniają przecież firmy ani karty jako takiej, jej wartości rynkowej, tylko oceniają kartę fizycznie, czyli kartę w jaki spo-, jak wygląda, czy jest pozaginana, czy jest brudna, czy jest jakaś tam pognieciona, czy jest pocięta. Ja też zrobię o tym filmik, bo też mam trochę doświadczenia z tym, ale nie chcą, nie chcą, wydaje mi się, że wynika to z tego, że oni nie są w stanie stwierdzić autentyczności tej karty. Może dlatego. A jednak chińskie karty, no wiecie, że są mocno podrabiane. Te nie są podrabiane, te karty Naruto ogólnie są podrabiane tylko sztuki. E, te najbardziej prestiżowe, no to one są podrabiane, wiadomo, ale nikt nie podrabia całych talii, bo, no bo jest to po prostu kosztowne. Zobaczcie, te karty są pięknie wykonane, a to też kosztuje, więc oni się skupiają, ci podrabiacze paskudni, na tych najbardziej prestiżowych. No i wiadomo, że jak teraz wycofują, wycofują się z tego wydruku, to automatycznie rynek zareaguje. O, U, U R w końcu, piękna karta. Mam ją, ale jest ładna. Super. Pierwsza U R-ka, zobaczcie. Pod koniec praktycznie, pod koniec openingu. Czyli dwie karty prestiżowe, G P i U R. Na cały box. Hello. Nie wiem, czy jest to opłacalne. Niby dziesięć funtów, niby trzydzieści sześć paczek, niby po pięć w paczce, a dwie karty szczerze, to ja płacę dwadzieścia, około dwudziestu funtów za te cztery czy te trzy i tam dużo większe prawdopodobieństwo. Uuu, S S R, ładna. No dobra, ale tylko S S R. <laughs> Za dużo większe prawdopodobieństwo trafienia naprawdę fajnych, prestiżowych kart, no to wolę dać chyba to dziesięć funtów więcej i, i po prostu kupić te lepsze, lepsze boostery, chyba że nie wiem, chyba że brakuje mi w kolekcji R-ek i S S R-ek, no to wtedy wiadomo, nie? Te, te boostery będą lepsze. No i to G P, no ale zobaczcie, jedno G P na cały ten, no ubolewam nad tym, ubolewam. S S R, no ładna, no fajna, ale no, ale no, wiadomo, jest ich dużo, R-ek i S S R-ek jest dużo, więc w każdym jednym, w każdej jednej paczuszce można dorwać, więc no okej, no to jest chyba mój ostatni, ostatni bzyk. Hinatka mnie tu przywitała, Konohamaru, o proszę, druga Hinatka i zobaczcie, that's it, wszystko. Zobaczcie ile kart, dużo, dużo, dużo. Nie wiem, czy tutaj przetransportuję, patrzcie ile tego wszystkiego wyszło. Tyle kart z całego, z całego tego rozszerzenia. E, S S R-ek było, już wam mówię ile, cztery. Cztery S S R-ki, e, więc no też, też nie jakoś, jakoś, jakoś dużo. I dwie karty no, prestiżowe takie, czyli te, które tutaj widzicie, G P, e, G P S, e, i U R. Jedyne, jedyne karty, które tak naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze, liczą się w tym całym boksie.
A reszta, jak widzicie, sorry Winnetou, ale no, no nie, no ja oczywiście nie polecam tego boksa. Także dziękuję za to, że byliście, dziękuję, że, że oglądaliście. O nie, jest pięć S S R. Nie, przepraszam, to jest S R K Minato. No to jedna S R K taka dosyć ciekawa, resztę S S R-ek. No ładne są, ale no kurczę, mało, mało. Dzięki, że jesteście, zapraszam do kolejnego unboxingu, openingu. Pewnie będą na razie szły Pokemony, dopóki nie przyjdą mi karty Naruto z AliExpress, także arigato gozaimasu, do zobaczenia, cześć.